Witam was ponownie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj stoimy sobie tutaj, powiedzmy, w tej mroźnej Finlandii. Nie jest tak zimno, rano mieliśmy lekki przymrozek tutaj. Zmarzły mi trochę rączki, jak robiłem obchód, czy wszystko działa w naszym dafisku. Dafisko jest na... mam teraz na rozpisce przeglądowej. Już jadę drugą trasę z rozpiski przeglądowej, więc teraz odpalę sobie swojego dafa. Dobrze, dafik został odpalony, poczekamy chwilę, aż się trochę tutaj silnik nam zagrzeje, bo stałem, marzłem, tak. <laughs> Tak wiem, na zimnym silniku nie można gazować, cicho sza. Dobra. I tak, jedziemy teraz na Moskwę, mamy dziewięćset czterdzieści pięć kilometrów do celu. Zostałem załadowany ośmioma tonami jakichś ryb, ponieważ jedziemy na Moskwę z tego powodu, że tam panowie w Moski, czy moskiewskich, nie wiem, po prostu panowie w rosyjskich sklepach mają zapotrzebowanie tutaj na jakieś świeże rybki, więc postanowiłem wziąć te zlecenie i jadę sobie tutaj na Moskwę. Będę tutaj teraz się włączał do ruchu na autostradę, muszę jakoś wyjechać. Musiałem się trochę skupić i byłem troszkę cichutko, tak, byłem troszkę cichutko. E, tak jak mówiłem, M A N został oddany na przegląd, ponieważ na Manie wybiło sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. I teraz Wiesiu tu na bazie robi oględziny, czy auto jest nadal sprawne do jazdy. Oczywiście, że jest nadal zdatne do pracy, zdalne, zdatne, kij wie, ale na pewno Wiesiu będzie musiał przeczyścić mi filtry powietrza albo wymienić na nowe, jakieś dolać płynów, jakichś tam olejów i innych srejów. Więc Wiesiu mi to tam na bazie ogarnie, ja wrócę potem do Katowic. Yy, usiądę znowu do, swo- do swojego ulubieńca, którym jest M A N Euro sześć, tak, o mocy czterysta osiemdziesiąt koni. Dafik ma o trzydzieści więcej jak na razie, bo to Dafik jest Euro pięć i ma aż pięćset dziesięć koni. W sumie jakiejś takiej zawalającej dużej różnicy nie widzę yy, w jeździe tym oto Dafem. Ale powiem szczerze, że jak na rozpiskę przeglądową, to D A F jest naprawdę najlepszy z tych aut, które mamy. Fajnie, miło się nim jeździ. I teraz tutaj będziemy sobie powoli wyjeżdżać z tej Finlandii. Mamy bez żadnych promów. Potem z stąd jak wyjedziemy już, jak będziemy w Saint Petersburg, będziemy już w, na Rosji. I będziemy się kierować powoli do Moskwy. Tutaj zrobiłem pauzę, powiedzmy cisłem te, stałem jedenaście godzin. Wiesiu też do mnie dzwonił, że tam w Manie musi powietrza też napompować do kół, bo Michelinki trochę się psują, tak, w sumie Komplet Michelinek, już mamy dawno wymienione opony na letnie i naprawdę jest genialnie, tylko po co wymienialiśmy opony na letnie, jak przymrozek dzisiaj był nad ranem. Ja tu sobie chcia-, chciałem jechać do szkoły i co kurde? Patrzę się, patrzę się i jeb. Szkrobaczka w dłoń. Sz, sz, sz. No i tak było. Wróciłem ze szkoły, postanowiłem dla was nagrać krótki odcinek właśnie z Eurotrucka, ponieważ tak doszedłem do wniosku, czemu by nie, nigdy nie było żadnego odcinka z rozpiski przeglądowej. W sumie były za czasów F V T, ale to się nie liczy. I teraz właśnie jest pierwszy odcinek z rozpiski przeglądowej D A F-em. Czemu on tak wolno jedzie? No ja pingole, to jest autostrada, panie, co ty tą B M W? Oszczędzasz, tylko ją do kościoła w niedzielę jeździsz? No dobra, powiedzmy na autostradzie jechał, ale czemu tak zwolnił? Przecież to jest ograniczenie do osiemdziesięciu, no. Co za typek, co za zły luj. Na złość mi zrobił. Dobrze, że Wiesiu powiedział, że przed wyjazdem mam funkiel nówki, nieśmigane hamulce, więc naprawdę props dla niego. Wymienił tutaj hamulce w dafie oraz w naczepie. Tak, zapomniałem wam powiedzieć, że teraz na rozpiskę przeglądowej ciągnę chłodnię Krone Cooliner. Jest to chłodnia bodajże z dwa tysiące czwartego, może nie jest jakaś nówka sztuka, ale ważne, że działa. Jedynie co ostatnio w tej chłodni było wymieniane, to agregat, bo tam coś się zesrał i musieliśmy zrobić podmiankę z chłodni, cały tam ładunek wywalić na środku parkingu na autostradzie i wpakować do mnie. Zmęczyłem się trochę, ale dobrze, że zostawiliśmy wózek w środku chłodni, więc poszło łatwo. Podjechałem do niego tyłem, otworzyłem swoją chłodnię, szybko załadowaliśmy te ryby. Dobrze, że udało się nam je dowieźć na czas, że były naprawdę świeżutkie. Po prostu nie ma to jak w trasie jakiś tam mały problemik. Jeżeli się wsiądzie do auta, to nie wiemy, ile on pojeździ, czy na przykład, czy dana część, czy obojętnie co, czy wytrzyma, no tego się nie przewidzi, czy jak się wyjedzie, to będzie wszystko cacy, czy jak się wróci, yy, po prostu, no wa-, jak to się mówi, ważne, żeby wszystko było sprawne, ale nie zawsze tak jest. No, na przykład może nam się w każdej chwili coś popsuć w ciężarówce i też stoimy sobie, właśnie wjeżdżamy tutaj już do Rosji, z tego co się nie mylę, sprawdzę sobie dokładnie na mapie. Nie, jeszcze nie wjechaliśmy do Rosji, albo nie, jeszcze nie, ale przez jakąś granicę przejeżdżaliśmy. Dobra, tego się trzymajmy.
Albo już, nie wiem, ja tam za bardzo też na tą Rosję kiedyś jeździłem bardzo, bardzo często, teraz jakoś mnie na tą Rosję ciągnie, ale nie tak często jak na przykład mnie na Francję ciągnie, bo teraz ja tam na przykład lubię strasznie na Francję pojeździć, bo dużo tam jest, nie dość, że jest, mam tego Promodsa dwa kropka zero jak na razie, jeszcze aktualizacji Eurotrucka do jeden dwadzieścia trzy nie robiłem, cały czas gram na jeden dwadzieścia dwa, ponieważ też musimy sobie przystosować niektóre ciągniki pod tą wersję i chłodnie też jedną przystosować pod jeden dwadzieścia trzy. Jak będę miał czas w weekendzik czy coś w tym stylu, to sobie na pewno to przystosujemy i cała firma przejdzie na nowego patcha jeden dwadzieścia trzy i będzie naprawdę gicior, ponieważ też Promods, y, wyszedł na nową wersję jeden dwadzieścia trzy, czyli to jest teraz Promods dwa kropka dwa. Jest jeszcze bardziej rozbudowany niż poprzednia wersja Promodsa, więc będzie naprawdę beautiful. Będziemy tutaj zapier... No, wiadomo o co chodzi. Nie chcę tu przeklinać, bo wiem, że mnie młodzież ogląda. Jedynie k-, osoba, która mnie może wyprowadzić z równowagi, to pan Wiesiek, który ma zawsze problem i dzwoni w każdej chwili i dupę truje, nawet jak jestem w trasie, albo ci powie, miałeś jechać tam, a on do ciebie: ej, nie ma bata, dostałeś nowe zlecenie, jedziesz na Rosję. Ja muszę tutaj innego kierowcę wysyłać po ten ładunek i ja niestety muszę jeździć tutaj na Rosję, ale nie wiem, czy stety, czy niestety na Rosji się strasznie miło jeździ. I nie dość, że jeszcze mam takiego porządnego dafa. Na razie może z-, zrobię im dwie rozpiski, nie tylko przeglądówkę, bo jak na razie mi się im miło jeździ i będzie mi się miło jeździć. Dafik tak naprawdę on tu ma bagatelnie przejechane powyżej sześciuset tysięcy, ale na liczniku mam osiem tysięcy, ponieważ, yy, do przeg-, do tego przebiegu doliczamy wszystkie rozpiski, które przejechaliśmy. Kierowcy spisują wszystko to, co przejechali tym dafem. Nie każdy na przykład na rozpisce przeglądowej specjalnie zmienia tego przebiegu w tym aucie, bo naprawdę, yy, nie dość, że jest z tym więcej roboty, a jak ktoś sobie dopisze całą tą rozpiskę przeglądową i tyle, ile przejechał na całej tej rozpisce do przeglądu auta, to jest nawet lepiej, ponieważ nie dość, że jest mniej z tym roboty, nie musimy się tak męczyć. No, naprawdę jest fajnie. Jeżeli chodzi o auta, które dostają kierowcy już z, duży, z większym przebiegiem niż mają, to naprawdę muszą. Nie ma bata, żeby nie zmienili przeglo-, przebiegu w aucie, bo to jest naprawdę podstawą, żeby zmienić, bo na przykład taki kierowca zrobi autem dwieście pięćdziesiąt tysięcy i drugi kierowca dostaje to auto, to nie ma bata, żeby od zera nabijał kilometry, tylko musi sobie w cheat engine zmienić te jest, e, kilometry. Jak sobie je zmieni, to wszystko potem jest, e, na cacy zrobione i można tym autem jeździć. Taki bajer i bajer i bajer, tak.
Już mam prawie dziesięć minut nagrywania odcinka, niestety za pięć do pięciu, czterech mi-, do czterech, pięciu minut będę musiał się z wami znowu pożegnać niestety. Yy, kara, którą mam aktualnie na YouTubie, mija mi pierwszego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, czyli w Dzień Dziecka, więc będę nagrywał już dla was dłuższe odcinki. To będą nie takie długie odcinki, że po godzinie, ale dwadzieścia trzydzieści minut będę się starał tutaj nagrywać odcinki, jak sobie tutaj jeżdżę w E T S Q, czy tam w O M S I, przynajmniej w O M S I będą porządne odcinki, a nie tak na przykład jak teraz, jeż-, jak chcę się zabrać do nagrywania odcinka z O M S I, to muszę znaleźć krótką mapę, krótką, znaczy krótką linię, żeby zdążyć w te piętnaście minut. No niestety, jak nie urok to sraczka, ale jakoś teraz powiedzmy szczerze, nie powiem, że mam w dupie to, że nie będę nagrywał, że mam tą karę, ale nie, ja nagrywam dla was odcinki, żeby tak było ciekawie, tak, nie tylko cały czas, ym, nie wiem, że cisza jest na kanale, czy coś w tym stylu. Mam te swoje trzy i pół tysiąca widzów, mam nadzieję, że kiedyś będę miał sto tysięcy widzów, ale zobaczymy, czy to się uda. I też chciałbym z tego miejsca pozdrowić całą ekipę, e, Myjkowski Transport i Spedycja, czyli całą V S K, wszystkich kierowców, a, e, którzy tutaj sobie zapier... tak, jeździmy. Teraz też Rob, pan Robert oddaje swojego mana Euro pięć na przegląd, ponieważ za niedługo ten man wybije magiczną liczbę sześćset pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Robert już tym autem zrobił prawie sto tysięcy, jeżeli się nie mylę. Auto dostał te, gdy miało sto, nie, pięćset, tak. Auto dostał, gdy miał sto, pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Teraz to auto będzie się zbliżać do sześćset pięćdziesiąt tysięcy, więc zrobił już swoje sto tysięcy jednym autem. I on jest z tego faktu, że nie ma, że boli, be-, chłopak będzie jeździć, mówi, że Euro sześć na razie też by nie chciał. Z miłą chęcią dałbym mu Euro sześć, ale mówi, że nie, że nie ma bata, bo woli swojego Euro pięć. W sumie Euro sześć czy tam dużo się nie różni od Euro, e, piątki, jedynie czym się różni Euro pięć to ma inny wygląd, no i silnikiem też się różni, bo to wiadomo, mniejszy, Euro sześć ma mniej spala i tym podobne. Dobra. Włączymy naszą machinę. Powiedzmy, że teraz pan Rafał będzie kręcić swoją pauzę czterdziestopięciominutową. No tutaj jakąś ścinkę znowu przez promocję dostałem, ale to się niekiedy pojawia. No nie zaparkowałem genialnie, no bądźmy szczerzy, Rafał, coś ty zrobił. Dobrze. Muszę dojść do wprawy. Nie no.
Z tego miejsca też chciałbym się pożegnać. Jeżeli Ci się ten odcinek spodobał, to oczywiście możesz zostawić lajka, komentarz, subskrypcję i zapraszam Cię do polubienia fanpage'a firmowego Myjkowski Transport i Spedycja. Tak, tak. Za niedługo tam nam się zbliży te magiczne tysiąc lajków, chyba mamy teraz osiemset coś, może dobijemy do tysiąca. Sława nam rośnie, firma istnieje od listopada dwa tysiące piętnastego roku, więc już grubo mamy grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, już pięć miesięcy jesteśmy na rynku, w maju będzie sześć miesięcy, pra-, już prawie pół roku. Pod, może kiedyś tam dodam ogólne podliczenie firmowe, ile ogólnie od początku powstania V S-ki zrobiliśmy tych kilometrów. A więc to już chyba na tyle, ja się z wami żegnam i pamiętaj, jeżeli ci się odcinek spodobał, zostaw lajka, komentarz, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania kolejnych moich materiałów, więc nara ludziska.